Witam Cię bardzo serdecznie. Ja podsumowałem już swój rok dwa tysiące szesnasty, o czym pisałem w moim blogu i otrzymywałem bardzo ciekawe pytania i podziękowania, że też się w ten sposób dzielę. Był czas na to w przerwie świątecznej. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Tobą tym, co robię od wielu lat, właśnie raz, że podsumowaniem całego ubiegłego roku, a ten pierwszy tydzień nowego roku poświęcam na stworzenie wizji, na stworzenie planu, na zwizualizowanie sobie tego, co chcę osiągnąć, kim chcę być, co chcę i czym chcę się podzielić. Więc to jest czas na to, aby usiąść i zastanowić się nad tym. Oczywiście są pewne techniki, które w tym pomagają. Ja tej techniki nie odkryłem, to jest jedna z technik N L P, o której za chwilę też Ci opowiem, jak będziemy jechać samochodem i będziesz moim pasażerem, którą Ci bardzo gorąco polecam, ponieważ ona pomogła mi, ta technika, w, w zaprogramowaniu swojego umysłu do tego, aby osiągnąć coś więcej w życiu. I sądzę, że to jest jedna z wielu pomocy, ale uważam też, że ta naprawdę główna technika, która mm, programuje Twój umysł, a zaprogramowała mój umysł. I od wielu lat ją stosuję z książki, o której mówiłem w poprzednim moim materiale Roberta Krolla, kiedy w dwa tysiące drugim, trzecim roku przeczytałem o czymś takim jak wizualizacja. I wizualizacja jest pomocna do tego, ponieważ programujesz swój umysł. Ale żeby go zaprogramować na ten rok i na kolejne lata, to o chwilę, za chwilę o tym opowiem Ci, jak ja to zrobiłem, a jak Ty to możesz zrobić na ten rok i na kolejne następne lata. Do zobaczenia za chwilę w samochodzie. Technika, o której przed chwilą Ci powiedziałem, to technika tak zwana Timeline Therapy, z którą ja pierwszy raz zetknąłem się na spotkaniu, na szkoleniu Mariusza Szuby. Szkolenie pod tytułem Pordozbohatera. Było to parę lat temu, chyba bodajże cztery pięć lat temu. Wtedy potwierdziło to moją wizualizację, a to, w jaki sposób robi to Mariuszszuba, robi to w mistrzowski sposób i bardzo Ci polecam. Jeżeli nie byłeś na tym spotkaniu, a ono się odbywa co roku, cyklicznie, Mariusz to robi raz w roku, to bardzo gorąco Ci polecam. Warto, żebyś tam pojechał na cały dzień, żebyś pojechała, spędziła tam czas.
i poczuła, co znaczy wizualizacja, co znaczy ujrzenie siebie w przyszłości, pewnego rodzaju podsumowanie tego, co było przy, można powiedzieć, przy dyrygencie Mateuszu, Mateuszu, przepraszam, Mariuszu. Mariusz w, w, z pięknym podkładem w, naprawdę wbija się, wpasowuje się w ten piękny obraz, znaczy bardziej to ja się wpasowałem w ten obraz, to co Mariusz mówił, podpowiadał, to bardzo ułatwia niż jeżeli nie pracowaliście z tym, nie pracowałeś z tym nigdy, z wizualizacją, aby można było usiąść, medytować, widzieć siebie w przyszłości, co widzę, co czuję, gdzie jestem w danym momencie, to warto, abyś zrobił to, abyś zrobiła to z kimś, kto będzie ci podpowiadać. Jan Paweł Mróz ma też bardzo ciekawe płyty na ten temat, jeżeli chodzi o tą właśnie wizualizację, gdzie możesz sobie posłuchać dwadzieścia trzydzieści minut przy jego znowu drygurze, w, w sposób spokojny, sposób taki relaksujący bardzo, ponieważ w ten sposób programujesz swój umysł do tego, aby stać się kimś w życiu, stać się wielkim. No wiesz, jeżeli mówimy o kimś wielkim, to no, Aleksander Wielki nie był zmuszony do tego, aby podbić tamten e, świat, aby udać się na Persję, aby udać się na Indię, tam gdzie mówili, że za chwilę będzie koniec świata. On pragnął tego, on to widział, że on zdobywa świat. Więc jak sobie poczytasz, co też bardzo gorąco polecam, biografię Aleksandra Wielkiego, to też się dowiesz, że on, on marzył o tym, on to widział, on chciał się stać panem świata. Owszem, możesz aspirować na pana świata, może to jest bardzo wysokie, ale jak pięknie pisał w swojej książce Robert Kroll, że celuj w księżyc, celuj w gwiazdy, nawet jak nie dolecisz, to i tak będziesz między gwiazdami, zawsze będziesz wyżej. I stąd ten może jeden, może dwa procent ludzi z całego świata osiąga coś w życiu. To oni, ten, ten jeden, półtora procent ludzi zarabia ponad dziewięćdziesiąt osiem procent pieniędzy, które są w obiegu. Więc ci ludzie nie są z przypadku, oni nie to, że nagle się znaleźli w jakiejś sytuacji. Oni marzyli. I to samo co ja. Ja marzyłem o tym, żeby wieść takie życie, żeby mieć tak wspaniałą żonę, żeby mieć tak wspaniałe dzieci, z którymi mam dobry kontakt, które, które, które no, są fantastycznie wychowane. Oczywiście największy wkład ma w to moja żona. Lecz to ja o tym też marzyłem, żebym miał taką rodzinę, żebym prowadził taki rodzaj swojej działalności, abym mógł zarabiać na początku, e, mówię tutaj o co najmniej siedemnaście osiemnaście lat temu, żebym mógł zarabiać dwa i pół, trzy tysiące złotych, żebym mógł zarabiać cztery. I to się dzieje cały czas sukcesywnie, podnoszona jest poprzeczka. Stąd w Twoim życiu pojawią się sytuacje, z których zaczniesz korzystać. Lecz najpierw powinieneś, powinnaś zaprogramować swój umysł wizualnie.
Spróbuj zastanowić się przez chwilę z zamkniętymi oczami, w ciszy, w spokoju, włącz sobie jakiś ciekawy materiał muzyczny. Nie chodzi mi o, o buddyzm, jeżeli już medytujesz, ale możesz sobie włączyć ciekawą, ja na przykład uwielbiam medytować przy muzyce filmowej, gdzie to muzyka zarządza emocjami, ja wtedy widzę, widzę siebie, widzę, co robię, widzę, gdzie się znajduję. I wiele razy już było, że, że doprowadziłem do tego. Więc ja mówię o faktach, gdzie stosowaniem wizualizacji działa. Jak będzie dalej działać, o tym Ci powiem za dziesięć, za dwadzieścia lat, podzielę się w tym w moich książkach, będę mówić o tym też na scenie. To wszystko jest etap, który przechodzę i do którego nadal się przygotowuję, działając każdego dnia. Natomiast powrócę do tego, co mówiłem przed chwilą, żebyś na chwilę skoncentrował się, a może nie na chwilę, na dłuższą chwilę, z fajną muzyką i ujrzał siebie, jak widzisz siebie na koniec roku. Co czujesz? Zastanów się teraz, jest dwudziesty czwarty grudzień, dwudziesty piąty, dwudziesty siódmy grudzień, podsumowujesz swój rok. Usiądź i napisz o tym, jak widzisz siebie dwudziestego ósmego, załóżmy dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Kogo widzisz? Co osiągnąłeś? Co posiadasz? Jak spędziłeś, jak wypocząłeś? Gdzie byłaś? Kogo poznałaś? Jakie szkolenia odbyłaś? Jakie książki przeczytałeś? I napisz to, że to, te, tego dokonałem w dwa tysiące siedemnastym roku. Zobacz siebie za e, kolejne pięć lat w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zobacz siebie, jeżeli to jest e, przerażające, zobacz siebie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, za, za dekadę. Spójrz, gdzie jesteś, co posiadasz, e, jak i gdzie mieszkasz, e, co czujesz. Rozejrzyj się wokół siebie i dostrzeż, z kim wtedy jesteś. Kto cię wspiera, kto cię kocha, kogo ty kochasz, co osiągnąłeś, czego dokonałaś przez tą dekadę. To do tego właśnie służy Timeline Therapy. To jest technika, która pomogła wielu, wielu osobom, wielu ludziom, którzy dzisiaj odnoszą sukcesy. Jak rozmawiam z ludźmi, nawet z firm, które szkolę i pytam się właścicieli firm, którzy, którzy, którym szkolę kadry sprzedażowe, pytam się, jak to się stało, już mówię prywatnie, tutaj jesteśmy na lunchu, czy, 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 czy jedziemy gdzieś coś zjeść, albo gdzieś spędzamy razem czas, czy, czy gramy, gramy w golfa.
Wtedy bardziej już poznajemy się prywatnie. Wtedy pytam, słuchaj, czy to, co dzisiaj posiadasz, to stało się to tak, just like that? Czy, czy marzyłeś o tym? Czy w wieku, w jakim dzisiaj jesteś, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć lat, bo z takimi ludźmi rozmawiam o tym, o czym teraz mówię. Oni patrzą i mówią, Tomek, nie, to, to, to tak nie było, że to samo przyszło. Ja, ja o to walczyłem każdego dnia, ja tego pragnąłem. Ja mówię wtedy, próbuję nakreślić, czy to rzeczywiście łączy się z tą wizualizacją. On, nie przyznają, że oni siadali, analizowali, myśleli. Owszem, jadąc samochodem mówi nie jeden, że wpadł na pomysł, widząc dany billboard i mówi, zrobię biznes. I to mówi, i to się stało. Ja mówię, tak, ale czy to była eureka, która nagle pokazała ci, że to rzeczywiście możesz w ten sposób zrobić biznes? On mówi, nie, to już było gdzieś od pewnego czasu, od paru miesięcy czy od paru tygodni, najczęściej od miesięcy, coś się działo, że miałem potrzebę dokonania czegoś nowego, bo przede wszystkim miałem czegoś dosyć. I to z tego, że ludzie mają czegoś dosyć, motywuje ich do tego, aby zrobić coś i stworzyć coś nowego. Ale to coś to nie jest coś takiego sobie, tylko to jest ich marzenie, ich wizja, ich pomysł. On się nie wziął znikąd. On był przez pewien czas, tak jak powiedziałem przed chwilą, wdrażany i było zmieniane pewnego rodzaju oprogramowanie. Takie samo oprogramowanie było u mnie zmieniane, kiedy ja miałem dosyć warunków pracy, kiedy ja miałem dosyć jakości relacji w firmie, z którą współpracowałem. Podjąłem decyzję, zacząłem robić coś innego, zacząłem prowadzić szkolenia, bo miałem czegoś dosyć. I stąd się bierze, że coś się, nie coś, osiąga się w życiu to, gdzie się człowiek spełnia. I wtedy czujesz flow, czujesz zadowolenie, satysfakcję z tego, co robisz, ponieważ marzysz o tym, co chcesz w życiu robić. Tylko teraz pytanie, czy ty wiesz, co chcesz w życiu robić? Czy ty wiesz, co ci sprawia największą przyjemność, największą satysfakcję em, i jesteś usatysfakcjonowana tym, że wstajesz rano, nie potrzebujesz kopa do pracy, tylko mówisz, kurde, nie mogę się doczekać następnego dnia. Nie mogę się doczekać poniedziałku, żeby wstać rano i pójść do pracy, żeby spotkać się z klientami, bo robisz to w pełni W byciu, można powiedzieć, w głębokim byciu sobą. I to jest piękne. Życzę Ci w tym roku takiej pracy, abyś odnalazł siebie, abyś powiedziała, że tak, to co robię, albo podejmuję decyzję, że w tym roku zaczynam działać w tym kierunku, żeby stać się taką i taką osobą. Zaczniesz od wizualizacji, później, jeżeli posłuchasz i weźmiesz sobie to do serca, aby wziąć udział w szkoleniu Mariusza Szuby, Podróż Bohatera, która odbywa się co roku, teraz nie znam terminu, to już Ci to pomoże. Nie czekaj na szkolenie, zacznij działać dzisiaj, zacznij działać jutro, Za- ale zacznij działać. Nie tylko siedzieć i myśleć i wizualizować, ale programować w ten sposób umysł poprzez właśnie wizualizację, że Twój umysł to tępe narzędzie, ono dostaje jasny sygnał, dokąd zmierza, gdzie jest meta, gdzie jest półmetek, ponieważ Ty podjąłeś, ty podjęłaś decyzję, pokazując mu, swojemu umysłowi, dokąd zmierzamy, jaką drogę obraliśmy. No bo jeżeli Twój umysł nie ma konkretnie podanej takiej drogi, to skąd ma wiedzieć, dokąd ma dążyć? Dlatego życzę Ci w odnalezieniu siebie w tym roku, podjęcia decyzji w działaniu i co? Do zobaczenia do przyszłego czwartku. Wszystkiego dobrego. Cześć.